B-klasa T V, wideobloga, odcinek piąty. Yy, na zakończenie rundy jesiennej i w urodziny czterdzieste szóste G K S-u Bełchatów. G K S ma wyjazd na Pelikana Łowicz. Yy, ja sobie właśnie wszedłem na chwilę się ogrzać, bo jest dosyć przeraźliwie zimno i spicniałem w chuj w tej pierwszej połowie. Yy, ale już zaraz wychodzę, bo już się druga zaczęła. A chciałem na szybkości Wam pokazać, bo Pelikan ma bardzo sympatyczny i oldschoolowy budyneczek klubowy. Pan przejdzie, żeby tutaj wizerunku niczyjego. Proszę bardzo, jakie eleganckie poręcze drewniane. No i piękny herb. Przypomina mi trochę ten budynek klubowy, budynek Polaru Wrocław, z tą różnicą, że budynek Polaru Wrocław już się dawno chyba rozpadł. No. To, co tam w tle słyszycie, to właśnie uaktywnił się doping kibiców gospodarzy, uaktywnił się już w pierwszej połowie i jest dosyć yy, ciekawa porcja, dosyć tego, ciekawa i liczna i w ogóle obfita porcja bluzgów na dzisiejszym spotkaniu. Yy, a to, co widzicie, to jest ten budyneczek właśnie klubowy Pelikana. Tutaj się buduje i niedługo będzie oddany do użytku nowy. Yy, przepraszam, kiedy to ma być do użytku oddane?
W przyszłym roku, ale Na, na wiosnę czy...
W przyszłym roku? W przyszłym roku, no wygląda, że już jest na wykończeniu, także Pelikan się będzie y, przeprowadzał do tego oto budynku. Los tego tutaj fajnego w sumie zabytku nawet już trochę, nie wiadomo jaki będzie.
Pelister! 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 Bełchatowski! G K S! Bełchatowski! G K S! Bełchatowski! G K S!
W poprzednim odcinku wyzłośliwiłem się na polską policję, teraz się trochę poprawiła, właśnie pomaga panu tirowcowi wymienić koło. I tak H W D P, ale dzisiaj plus dla nich. Nadejszła przecudna zima do Polski i do Bełchatowa. Zima tak przecudna i zjawiskowa, prawie jak moje fanki. Yy, ale tu to w ramach tej zimy to już trzeba planować pomału terminarz na wiosnę. I na razie to od Ekstraklasy do trzeciej ligi tylko. Uzbierało się tego tyle i to samych nagrań kibicowskich. A gdzie tu jeszcze o kopaczach mówić? Będzie grubo, będzie przegięcie. Fanki, zdejmujcie, co macie do zdjęcia.
Gorąca prośba do kibiców na banerze, abyście nie marnowali środków pirotechnicznych. To może doprowadzić do utraty finansowej dla klubu, częściowym zamknięciem stadionu Króla na kolejne mecze piłkarzy B K S-u. Raz jeszcze wzywam Was do zaprzestania palenia środków pirotechnicznych.
Wziąłem ziomka na narty i zaczynam się obawiać o jego zdrowie i życie. Zima, zima, zimy ciąg dalszy. No ale w tej zimie to się w sumie rozpoczyna runda wiosenna, bo to jestem, dojechałem do Chorzowa. Już jestem właściwie po stronie Katowic jeszcze na Tauzenie, ale tam już jest Chorzów. Na mecz Ruchu Chorzów z Legią Warszawa. No, to w tym odcinku coś na pewno będzie z tego. Idźmy dalej, zobaczmy, co tam się bliżej stadionu dzieje. No, ogólnie właśnie sam z siebie zrobiłem debila, bo yy, okazało się, że wcale nie muszę kurwa z plecakiem czekać nie wiadomo na co. Tylko kurwa po prostu wszedłem, bo miałem bilet i okazuje się, że jedzenia wcale nie zabierają. Także chociaż tyle. Mimo że mecz podwyższonego ryzyka. Stadion Śląski w Chorzowie. Tak to wygląda pół godziny przed meczem. Zaopatrzyłem się w plus jeden.
Oczywiście wszystkim zawodnikom chorzowskiego Ruchu życzymy, by pisali taką niebieską historię, jaką napisał Edzik. A skoro mowa o najnowszej historii chorzowskiego Ruchu, to do grona niebieskiej drużyny.
Co? Bo jeszcze nie weszli na stadion. Stadion to stoją przy stadionie, tak kolejka. Dobra.
Dziękuję serdecznie. Oczywiście wiadomo, że ma to swój urok i wygląda fantastycznie, ale ja przypominam o tym, że na stadionach Ekstraklasy panuje kategoryczny zakaz odpalania środków pirotechnicznych, dlatego apeluję i apeluję do nieodpalania pirotechniki na Stadionie Śląskim w trakcie meczu Ruch Chorzów Legia Warszawa. Raz jeszcze apeluję o nieodpalanie środków pirotechnicznych w trakcie trwania spotkania.
I przed momentem arbiter główny dzisiejszego spotkania poinformował nas, że decyzją sędziego głównego do regulaminu.
Katowice. Thousand. Tam za tą skarpą Stadion Śląski w Chorzowie. Yy, a to nie jest pierwszy raz, choć spałem w samochodzie ogólnie. To nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś mnie zapytuje, jak to śpisz w samochodzie. Jak to jest w ogóle możliwe i, i tego, i jak się śpi. No to teraz wam pokażę, a może pokażę wam najpierw od tej strony.
Mikrokamper, kurwa. O, podusia, śpiworek, tu jest materac. Działa to w ten sposób, że składam tylny fotel i sobie śpię jak w normalnym łóżku. Ludzie traktują to, jakby to było chuj wie jakieś, nie wiem, osiągnięcie czy jakaś kombinacja ciężka. O, a tak to wygląda od strony włazu do bagażnika. Tędy się wczołguję i tak se śpię. Wygodnie jest. Lepiej jak w normalnym łóżku. Mikrokamper się przemieścił, gdyż udałem się na małą inspekcję po górnośląskich i nie tylko górnośląskich, bo na powrocie to nie tylko przez Górny Śląsk będę wracał, ale udałem się na inspekcję po tutejszych obiektach. Tak się przedstawia od zewnątrz budowa stadionu nowego dla G K S-u Katowice. On już miał być gotowy według pierwotnych planów chyba w dwudziestym drugim roku, albo i tak, według pierwotnych planów to już miał być dawno. No, nie róbmy z tego zagadnienia. Jak widać, budowa postępuje. No, poogradzane, zabłocone, ludzie tam łażą, więc pozwolę sobie odpuścić sobie włażenie tam. Wrócę tutaj, jak będzie gotowy. Szanowni widzowie, udało się wejść do wnętrza głównej trybuny na G K S-ie Katowice. Jest zajebiście oldschoolowo, nawet zapach jest odpowiedni. Pamiętacie takie stare biurowce? Albo jak było, nie wiem, w Pentagonie na kopalni przed remontem. Czy o, klatka na megawacie, taki zapach. No. Dziękuję panu tutaj, że mnie wpuścił. To by było na tyle.